Nietzsche, 1863 lipca. Tak niespodziewanie musiałem opuścić Warszawę, żem nawet nie mógł przyjść przede drzwi wasze i pamięci się polecić. Byłem dniem wprzódy spokojny, nie domyślając się nawet, że mi co zagrażać może. Z rana dano mi znać, że czeka mnie więzienie, badanie. Naturalnie w ostatku co najmniej wygnanie, choć żadnej winy nie było, bo do tej się nie poczuwam. Poradzono mi ujść, aby tych następstw uniknąć. Miałem wstręt do ucieczki, która zawsze upokarza człowieka, bo jakiegoś poczucia przyznania się do winy domyślać się każe. Ale dziś, gdy rozpoznania sprawy spodziewać się niepodobna przy roznamiętnieniu obecnym, prosty instynkt wskazywał potrzebę schronienia się. Tak uczyniłem zrazu, nie przewidując jeszcze, jak mną pokierują losy. Człowiek nigdy sam siebie pewny być nie może. Miałem potrzebę widzieć się ze starym ojcem tej nieszczęśliwej, która błąd swój taką męczarnią i życiem przypłaciła. Trzeba było, żeby ręka przyjacielska gorzki ten napój mu podała. Pojechałem do niego. Droga do miasteczka przeszła bez wypadku. Co dziwna, ale nie uniknąłem niespodzianek bolesnych u celu podróży. Ledwie tu przybyłem, miasteczko zajęli Moskale powracający z wycieczki i wiodący z sobą jeńca skazanego na powieszenie. Pierwszy tu raz spotkałem się z owocami powstania. Nie mogę wypowiedzieć, jak mnie przeraził ten stan rozprzężenia społecznego, który wojna za sobą prowadzi. Przywykłemu do życia normalnego społeczności cywilizowanych nagle się znaleźć w położeniu, w którym żadne prawo człowieka nie broni, gdzie własność, życie, cześć są na łasce silniejszego, a nie wykształconego żołdaka, okropnie. Byłem jakby cudem przeniesiony w te wieki, w których o wszystkim siła i pięść rozstrzygała. Zdawało mi się, że śniłem. Ale zamiast bohaterów tych wieków, w których świat walczył o każdą ziemi stopę, zamiast mężów szlachetnych i boju heroicznego, widziałem tłumy wyjące pijano, którym dzikość prawie bydlęcy nadawała charakter. Zwycięzcy naigrywali się ze zwyciężonych w sposób nieszlachetny, pogański, rozdzierający serce. O kilka kroków ode mnie siedział ten, dla którego stawiono szubienicę. Cudem dostałem się do niego. Wystaw sobie przerażenie moje, gdy w nim poznałem przyjaciela Iwasia, towarzysza włoskiej podróży. Na Aqua Sola w Genui był on ze mną. Ale znalazłem go w takim stanie, że mnie prawie nie poznawał, w gorączce, mówiącego od rzeczy. Na próżno starałem się go ocucić, opamiętać. Biedny cierpiał straszliwie, a nim ostatnie uderzenie siekiery dokończyło szubienicy, nie żył. Bóg chciałby na słomie więziennej dokonał krótkiego żywota. Dla przykładu powieszono trupa. Otóż od czego zaczęła się podróż moja. Nazajutrz ranne dnia brzaski odkryły złowrogie rusztowanie wzniesione naprzeciw kościoła, a na niem białym całunem obwiniętą postać tego, który był przyjacielem mojego serca.
Wyszli wkrótce Moskale, zostawując po sobie tylko tę szubienicę na pamiątkę. Około południa nadciągnął oddział powstańców z drugiej strony. Wyszedłem na jego spotkanie. Było coś okropnego, przerażającego w tym pochodzie na śmierć ludzi, którzy wyznaczeni byli na ofiary. Weszli cicho, kupką małą, z chorągwią na prędce zszytą, z kryją namalowanym na niej orłem osadzonym na ladajakim drzewcu. Dzieci starej Polski, uzbrojone licho lub nieuzbrojone wcale. Większa część miała tylko dzidy lub kosy, osmalane kijem żeleźcami zakończone. Na twarzach ich widać było heroizm poświęcenia, blady, bez nadziei. Mówiąc z ludźmi, dawali ją drugim, ale jej dla siebie nie mieli. Jak gladiatorowie w cyrku witać mogli tłumy, morituri vos salutant. Nikt tylko odgadnąć nie mógł, jaki rodzaj męczarni miał ich ze świata zgładzić. Z szubienicy zdjęte już zastali ciało zabitego Iwasia, ale rusztowanie stało w pośrodku rynku, gdy oddziałek nadciągnął do miasteczka. Jadący przodem dowódca zdjął przed nim czapkę jak przed krzyżem. Wszyscy uchylili głów. Milczenie było uroczyste, jakby odmawiali modlitwę. Mieszkańcy popłoszeni zza drzwi, z półuchylonych okien, zza węgłów spoglądali, nie śmiejąc zbliżyć się do oddziału, choć do tego biednego orła białego biło im serce, a oczy, ujrzawszy go, płakały zarazem radością i trwogą. Smutne jakieś przeczucia otaczały tych ludzi, ciążyły nad nimi, ale męstwo nie opuszczało. W garści tej żołnierzy dobrowolnych znać było, że szli z przekonania, z uczucia, z pojęcia wielkiego, choć ciężkiego obowiązku. Tłum, co się cisnął za głównymi dowódcami, był tym tłumem, który wszędzie garnie się za energią i siłą pociągnięty ich urokiem. Wielkość i powaga zdobiły kilka szczególniej obliczów. Widać w nich było męczenników niosących głowy swe i krew dla idei swobody, obluzganych potwarzą, skazanych na urągowiska, ale nieustraszonych. Mamże się przyznać, że widok ten napełnił mnie zarazem politowaniem, czcią i współczuciem. Może jeden z pierwszych, gdy wszyscy patrzący się wahali, podszedłem do dowodzącego. Poznałem go z twarzy z daleka, był to przyjaciel Iwasia, którego często widywałem w Warszawie. Młody człowiek niepohamowanego zapału. Zobaczywszy mnie, zdziwił się mocno. Co tu pan robisz? Spytał. Jestem tu od wczoraj, wypadkiem. Co znaczy ta szubienica? Wczoraj przybyli tu Moskale, odpowiedziałem smutnie. Wystawiono ją dla konającego Iwasia, ale on zmarł w nocy i ciało jego tylko dziś obwieszono.
Janek zginął? Zawołał dowódca. O mój Boże! Jeden z najgorętszych naszych braci. Któż go zastąpi? Słyszałem, że wczoraj ich rozbito, myślałem, że ocalał. Ostatni podobno widziałem się z nim i mówiłem, ale był w gorączce, nieprzytomny. Jedną więcej ofiarą do rocznika krwi, rzekł, potrząsając głową. Ale ofiary konieczne. Nie tracimy ani nadziei, ani odwagi. Moskale więcej od nas są potrwożeni. Ach, gdyby broń była! Przerwano nam wkrótce rozmowę. Oddział chwilowo tylko dla zaopatrzenia się przybył do miasteczka i natychmiast wyruszyć musiał. Kilkunastu mieszczańskich chłopców i czeladzi przyłączyło się do niego. Ten i ów wyniósł starą broń, zakopane od 1831 roku żeleźce, szablicę zardzewiałą. Wszystko to dawano ukradkiem. Sąsiad oglądał się na sąsiada, aby go potem nie doniósł. Żywność wynoszono kryjomo, grosz ofiarowywano przez trzecie ręce. Znaczniejsi mieszkańcy, płacząc, pochowali się. Poza łzami, entuzjazmem czuć było postrach, przewidywanie następstw. Patrzałem na tę scenę ze wzruszeniem i wystawiałem sobie jedno z ostatnich powstań izraelskich przeciwko potędze Rzymu. Wszystko tam tak samo być musiało. Losy to naszej ojczyzny starej powtarzały się w żywym obrazie. Toż samo prześladowanie, bohaterstwo, ofiary, postrachy. Takież blade męczenników twarze, taż miłość ziemi, wiary, swobody. Nic mnie nie wiązało, nic nie wstrzymywało. Nie miałem jak nie mam przyszłości. Odepchnęli mnie wszyscy. Idea, z którą szedłem do współbraci, nie przyjęła się. Może ją kto inny, szczęśliwszy podejmie. Łzy mi napełniły oczy, poruszyła się pierś. I ot jak powiedziałem sobie, pójdę z nimi. Mogęż piękniejszą umrzeć śmiercią, święciej zginąć, jak spłacając dług krwi za braci moich. W innej chwili mego życia może bym się zawahał. Teraz taką czczość w niem czuję, taki brak celu, takie zniechęcenie, że na pierwszą myśl tę odżyłem. Krew popłynęła chyżej. Nie miejcie mi tego za złe. Nie dziwujcie się temu, że z góry, nie wierząc w to powstanie, w ten odzew do siły, odmówiwszy grosza na ten cel, poświęciłem mu siebie i życie. Nigdym nie mógł podsycać rewolucji przed jej wybuchem, ale gdy nieszczęśliwy naród powstał, ujął za broń, gdy poczuł, że potrzebuje nową kartę rozpaczy w dziejach krwią zapisać, obowiązkiem mym było stanąć tu za braci Izraelitów razem w szeregu i rzec: oto jestem ja, Żyd.
Nie potępiajcie mnie, chciejcie zrozumieć. Nie wierzyłem w powodzenie tej walki. Jestem pewny i dziś zwycięstwa Moskali. Nie dla ich liczby może, ale dlatego, że naród niecały wstrząsł swe kajdany, niecały czuje jako jeden człowiek, rozdwojony jest, rozbity, zobojętniały i, jak my, zardzewiał niewolą. Pomimo to idę, dlatego żem Żyd, dlatego abym dał świadectwo, że połączenie się nasze nie było słowem, ale czynem, że znaleźli się tacy, co obok dających życie przynoszą też swój żywot na ofiarę. Co się zresztą stanie, nie przewiduję, nie wiem. Tegom pewny, że śmierć musi mnie czekać w końcu, bo jej szukać jest moim obowiązkiem. Cud chyba ocalić może. List ten więc, przyjaciółko mojej młodości, jest jakby ostatnią wolą i prośbą ostatnią. Zaklinam cię naprzód, miej staranie i pamięć o matce mej, której do rozporządzenia zostawiam wszystko, co miałem, dla sióstr, brata, rodziny. Przekaż moją myśl, posłannictwo moje braciom mym w Izraelu. Powiedz im, że z innymi ludy iść powinni ku światłu i postępować, nie rzucając tablic prawa starych, które nam dał nieśmiertelny nasz prawodawca. Niech się otrząsną z tego, co drugim zarzucają, i wyżsi nad wiek będą, jeśli chcą przodować ludzkości, do czego niegdyś byli przeznaczeni. Nie dumą świeżo wyzwolonych niewolników, nie goryczą i nienawiścią do ludzi, ale łagodnością i wyrozumiałością wyprzedzać drugich powinni. Niech będą lepsi od innych, aby potężniejszymi byli. Świat dziś już czuje postrach panowania naszego, a myśmy jeszcze do niego nie dorośli, bośmy z siłą nową przejęli wszystkie wady kast mających przewagę i czujących swą władzę. Pozbądźmy się ich, abyśmy się nie stali tem, czem były dumne arystokracje rodu, feodaliści i panowie z Bożej łaski. Niech Boża łaska uczyni nas braćmi narodów i sługami. Panujmy sobie tylko i namiętnościom naszym. Nad wszystko zaś nie wyrzekajmy się prawa i obyczaju, nie zapierajmy się narodu, nie odziewajmy się fałszem. Samiśmy upokorzenia naszego winni, siebie się wstydząc. Ci, z których praojcami Bóg rozmawiał widomie, wysoko czoło między narodami nosić mogą, ale to czoło promienne być powinno, jak czoło mojżeszowe, nie dumą, ale światłem i serce promienne dobrocią. Otrząśnijmy się ze zgniłych ateizmów dzisiejszych, wróćmy do jednego Boga naszego, wlejmy wiarę do pustych piersi, które dziś zapełnia zimna chciwość i samolubstwo.
Mimowolnie uniosło mnie pióro i chęć oddania ci tego, co mam, co czuję w sobie najlepszem, idei mojej. Ale ty już ją znasz i dosnuć potrafisz. Żegnam cię. Losy nasze są w ręku Boga. Mamże z pokorą wyznać ci w końcu, że mój heroizm dzisiejszy tobie w znacznej winienem części. Gdybyś mi była zostawiła choć nadzieję nadziei szczęścia, może bym pożałował życia i nauczył wyżej je cenić. Przypomnij ten wieczór, w którym odpowiedziałaś mi, że niewiasta jedno ma serce, raz jeden tylko ślubować może. Od tej chwili i od godziny, gdy moi współbracia otwarcie wypowiedzieli mi, że nie podzielają przekonań moich, uczułem się niepotrzebnym nikomu. Nie żałuj mnie, nie trwóż się o mnie, umrzeć potrafię godnie, bez jęku. Cóż warto życie, gdy Bóg mu odejmie cele. Jutro wychodzimy stąd. Kupiłem konia, rynsztunek, broń i idę służyć jako prosty szeregowiec, bo dowódców mamy aż do zbytku. Może za mną pójdzie który z moich współwyznawców, bo tu się krew nasza pomieszać powinna, aby nasz sojusz był trwały. Żegnaj mi, Bóg wielki, wiesz, że dusza nie umiera, a czyste dusze w jedną lecą stronę. Może się tam, gdzie spotkamy.